Witam Państwa bardzo serdecznie, Magdalena Rutkowska i oczywiście mój kanał Magdalena Rutkowska Odero. I spotykamy się przy okazji horoskopu na wrzesień z kart Tarota, ale nie tylko, dla znaku zodiaku Lew. I proszę Państwa, dzisiaj dla ułatwienia sobie i dlatego, żeby jeszcze bardziej wejść w energię lwa, przygotowałam piękną lwicę. Tutaj na dole jest napisane, że to jest karta symbolizująca lwa, generalnie wróżka, elfica, piękna wróżka, piękna el, le, elfica i można powiedzieć przeglądająca się pięknie w lustrze, jak na lwicę przy, przystało, z dostojnością, z uwielbieniem samej siebie i tym, żeby być widoczną dla całego wszechświata. Więc mam nadzieję, że taki ten miesiąc też będzie dla Was, drogie lwy. A co dla Was przygotowałam? Oczywiście karty Tarota, ale najpierw kartę przewodnią wyciągnę dla Was z kart Osho Tarot Zen. Później będę stawiała już normalnymi kartami Tarota. Moja nowa talia, którą bardzo, bardzo lubię. Podziękowania dla pani Ewy, bo przyjechała do mnie z Wielkiej Brytanii w prezencie od pani Ewy. Bardzo, bardzo dziękuję. No i na zakończenie, kochani, karta anielska ze wskazówką. I teraz tak, zanim przejdę do waszego horoskopu, to jeszcze tylko powiem, że taki okres do siedemnastego września, w zasadzie od teraz, ale tak najbardziej od początku września, może być bardzo, bardzo napięty. Więc sugeruję przede wszystkim to, żeby pamiętać o tym i raczej w tym okresie, gdzie się przecierają lata numerologiczne, nie podejmować ważnych życiowych decyzji. Aczkolwiek dla Was, drogie lwy, szóstego września bardzo dobre wydarzenie, szczególnie dla lwów z pierwszej dekady, bo to właśnie na nich wchodząca do znaku lwa Wenus będzie działała. Czyli generalnie powinniście mieć pierwsza dekada lwa i później w miarę poruszania się Wenus przejdzie to na następne dekady. Bardzo dobry czas do spraw uczuciowych. Zobaczymy, jak to wyjdzie w tarocie, czy rzeczywiście wyjdzie tak, jak ja mówię, czy zupełnie inaczej. Tutaj też u Was, ale też myślę, że u wszystkich znaków zodiaku, ta Wenus wchodząca do Waszego znaku spowoduje to, że bardziej będziemy chcieli żyć w większym komforcie, będziemy mieli potrzebę luksusu, ale też tak jak gdyby zadbać o swoje zmysły, o piękno w każdej postaci. I kochani, teraz dociągam kartę Osho Zen Tarot. I może ją zostawię, bo widzieliście Państwo, że chciałam potasować i dopiero wyciągnąć, ale ona sama się wyciągnęła. Nieraz tak bywa i ja, jeżeli coś się samo wyciągnie, to jak najbardziej zostawiam. Może pokażę najpierw do kamery, co to jest za karta. To jest karta przemiana. Czyli drogie lwy, w Was w miesiącu wrześniu może dokonać się przemiana. I teraz tak, przemiana oczywiście może być wewnętrzna, czyli na różne sprawy spojrzycie, spojrzycie z zupełnie innej perspektywy, ujrzycie w innym świetle, to jest pierwsza informacja. Natomiast przemiana może być również zewnętrzna, czyli na przykład wypiękniejecie, e, zmienicie może fryzurę, może sposób e, ubierania. Ale ta karta przemiana ma też takie głębsze e, znaczenie, że wiele rzeczy może się w waszym życiu przemienić i raczej jeżeli miałabym powiedzieć w jakiej sferze, oczywiście zaraz zobaczymy, co odkryją przed wami kolejne karty, ale jeżeli bym pokusiła się w jakiej sferze, to mogę powiedzieć, proszę Państwa, najprawdopodobniej w sferze uczuciowej. Ja jeszcze Państwa przepraszam, bo za odgłosy, nie wiem, czy to będzie słychać w horoskopie, czy nie będzie, bo tutaj moja ukochana Tetra, pies miniaturo, miniaturka pudel, już teraz niedługo, proszę Państwa, dwunastotygodniowa, czyli trzymiesięczna, je ucho świńskie i słychać, jak ząbkami skrobie, słychać, jak rusza o podłogę. Więc przepraszam za takie odgłosy, ale pies ze mną bardzo związany, więc siedzi gdzieś pod moimi nogami, nawet w studio. Dobrze, kochani, idziemy dalej i wyciągam teraz dla Was karty Tarota, czyli tasuję karty Tarota i pytam się, co czeka lwy w trzech dziedzinach życia. Co czeka lwy w trzech dziedzinach życia? W sprawach uczuciowo-rodzinnych, w sprawach zawodowo-finansowych i w sprawach zdrowotnych. I już przekładam karty. I już zerkam z przełożenia Król Pucharów, karta Rydwan i, kochani, karta piątka mieczy. Czyli tak, karty rzeczywiście pokazują, że sprawy uczuciowe będą dla Was ważne w tym miesiącu. Natomiast jeszcze nie mogę powiedzieć, że dobre. Na razie mogłabym powiedzieć, że bardzo, bardzo zmienne, o czym mówi piątka mieczy. Nawet jeżeli pozornie wydawałoby się, że wszystko układa się właściwie, to gdzieś u Was będzie nie do końca zadowolenie. Coś Was będzie gnębiło, coś Was będzie trapiło i to bardzo wyraźnie widać. Ewentualnie możemy ten układ przełożyć też na podróż, bo tutaj widzimy, że kartą z arkanów dużych jest karta Rydwan, karta podróży. I co Was będzie trapiło? Trapiła będzie Was jakaś podróż, czyli albo ktoś do Was nie będzie mógł dojechać, albo Wy, drogie lwy, będziecie martwiły się o swoją jakąś podróż, czy na przykład do niej w ogóle dojdzie. A jeżeli w ogóle dojdzie, czy ona będzie bezpieczna. O tej karcie można powiedzieć pyrrusowe zwycięstwo. Zwycięstwo dużym kosztem. Więc udawać Wam się wiele rzeczy będzie, ale może być to dużym kosztem, więc zastanówcie się, na, o ile należy o coś walczyć, o ile szczególnie w podróżach należy na swoim postawić. To jest jedna informacja. Kolejna informacja, bardzo w ogóle lubię, jak te karty gadają, bo naprawdę do mnie dobrze gadają i lubię ich symbolikę. Oczywiście pamiętajmy, że to jest czytanie ogólne dla znaku lwa i nie każdy lew ma takie życie, nie z każdym lwem może to zarezonować, ale też pamiętajcie o tym, czy u mnie, czy u kogokolwiek innego można oczywiście zamówić czytanie takie osobiste. Wróżek jest na dzień dzisiejszy bardzo, <laughs> bardzo dużo. I myślę, że też dobrych wróżek, ale nie o tym miałam powiedzieć, ale może przy okazji, jak już tu o wróżkach, gdyby to ktoś z Państwa chciał się nauczyć tarota, to ostatni weekend września i pierwszy weekend października będą u mnie warsztaty tarota, gdzie będę uczyła praktycznego tarota. Jeżeli ktoś by chciał, to zapraszam. Więcej informacji na w w w kropka tarot myślnik warszawa kropka p l. Dobrze, przechodzę do kolejnych informacji dla Was. Jeszcze z tego przełożenia możemy wydobyć, żebyście uważały, drogie lwy, szczególnie kobiety, na relacje damsko-męskie, szczególnie na poznanych mężczyzn w podróży. I w podróży może oznaczać, bo gdzieś wyjedziecie i tam poznacie, ale w dzisiejszych czasach również podróż to, kochani, jest mm, nawet podróż wirtualna, czyli na przykład uważajcie na znajomości internetowe, żeby tutaj nie przyciągnąć do siebie jakiegoś mężczyzny lub mężczyzn, którzy niestety w tej konfiguracji kłamią, mijają się z prawdą, czyli uważajcie na nowe znajomości, chociaż tak jak mówię, od szóstego września Wenus wchodzi do waszego znaku. Idziemy dalej i wyciągamy trzy karty na wasze sprawy uczuciowe. Uczucia u lwów w miesiącu wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku, sprawy zawodowo-finansowe i sprawy zdrowotne.
I już sprawdzamy. Najpierw złożę karty, złożyłam i zaraz zobaczymy, co te karty pokazują. Hmm. Mimo wszystko pokazują, bądźcie ostrożne w sprawach uczuciowych. Bądźcie ostrożne w sprawach uczuciowych. I tutaj tak jak gdyby dwa wątki. Znowu można powiedzieć wątek związany z podróżą, przemieszczaniem się i to, co Wam będzie sprzyjało w sprawach uczuciowych, to podróżowanie, przemieszczanie. I bardzo wyraźnie to widzimy. Na przykład sprzyjało i nie sprzyjało, bo z jednej strony w taki sposób będziecie poznawały nowe osoby, szczególnie te wolne lwy, i jest to sposób jakiś na poznanie, czy właśnie internetowe, czy przez podróż. Ale druga rzecz, jeżeli tu bym chciała być bardzo dobrą wróżką, to bym powiedziała, może być nadmiarowość, bo dwójka mieczy, czyli nie jednego mężczyznę, nie jedną kobietę i to by było super wróżenie, ale ja boję się, że te relacje, które zawrzecie w miesiącu wrześniu, mogą Was doprowadzić donikąd. A nawet bym powiedziała, y, y, sprawić, że w głowie, w myślach będziecie mieli, miały y, problemy. Więc y, raczej z tymi znajomościami y, byłabym bardzo ostrożna. Natomiast w stałych związkach y, mogą być kłótnie pomiędzy partnerami i co niestety może sprzyjać tym kłótniom, niestety podróże. Ja zazwyczaj mówię, że wyjeżdżajcie w podróże z dala od domu, zupełnie inaczej spojrzycie na swój y, związek, y, nikt nie, nic ani nikt nie będzie wam przypominał kłótni. A tutaj w waszym przypadku, przynajmniej we wrześniu, raczej wspólne podróże wam nie sprzyjają. Być może przy czwórce pentakli, kart, karcie z jednej strony oszczędności, z drugiej strony skąpstwa, właśnie o wydatki w podróżach możecie się kłócić. Być może to wydatki, które już zadziałały się w miesiącu, na przykład sierpniu, a teraz tak jak gdyby licytowanie między wami, kto więcej wydał, kto był mniej rozsądny. Tak mniej więcej to w kartach wychodzi. Więc mimo wszystko, mimo Wenus wchodzącej, wchodzącej do waszego znaku, byłabym ostrożna w sprawach uczuciowych. A co w sprawach zawodowych? W sprawach zawodowych bym powiedziała dobra passa, czyli być może ta Wenus w waszym przypadku nie miłością sypnie, a sypnie po prostu kasą. Jakiś najtrudniejszy okres, karta śmierć przechodzi do przeszłości. Najtrudniejszy okres to też można powiedzieć taki okres, gdzie musieliście zmienić swoje, swoją pracę, wasza firma musiała przejść transformację, być może z normalnego zarabiania pieniędzy na wirtualny. No jakaś transformacja za Wami, czyli musiałyście się dostosować. Nawet jeżeli te zmiany nie do końca Wam się podobają, to długoterminowo są pokazane dla Was korzystne. I oczywiście yy, kwestia gdyby w dalszym ciągu pandemii, przynajmniej w Polsce jeszcze niestety wielu zachorowań, czyli na logikę bym powiedziała, drogie lwy, pracujcie zdalnie, nie wychodźcie do ludzi, ale karty pokazują trochę inaczej. Słuchajcie, wy do tych ludzi wychodźcie. Ostatnia karta świat. Wy wychodźcie, jeżeli chcecie mieć dobrych klientów, wy wychodźcie, jeżeli chcecie e, zmienić pracę. No jeżeli nie wprost, to wychodźcie jak gdyby wirtualnie, ale pokazujcie się, prezentujcie, bądźcie w tym bardzo takie twórcze, bardzo emocjonalne. Karty wyraźnie to pokazują. I generalnie w sprawach zawodowych, bez względu na płeć, będą Wam pomagały kobiety, które na początku w ogóle mogą Was denerwować. Yy, a, i jeszcze jeżeli chodzi o utrzymanie pieniędzy, bardzo mała szansa na utrzymanie pieniędzy, yy, bo będzie bardzo dużo wydatków, yy, chwilami nawet takich trochę pod wpływem emocji. I teraz, kochani, sprawy zdrowotne. Mamy kartę głupca, siódemkę pucharów i kartę cesarza. Przepraszam, nie cesarza, a papieża. I teraz tak, głupiec. Po pierwsze, po pierwsze uważam, żeby zwrócić uwagę na górne drogi oddechowe, łącznie z gardłem i zatokami, i uważać na takie zaniedbania zdrowotne. Przepraszam, że tak brzydko powiem, głupie przeziębienia, żeby jakaś choroba nie przyczepiła się Wam przez zaniedbanie, czyli żeby, nie wiem, nie było przeciągu i Was nie zawiało, żebyście nie przemokli, żebyście może, nie wiem, spoceni nie weszli do klimatyzacji, kiedy jesteście wrażliwi fizycznie. Bo jest pokazane, że jakiekolwiek problemy mogą być raczej takie z, nie, z niemyślenia, z niemyślenia, z niezdawania sobie sprawy o niebezpieczeństwie, aczkolwiek żadnych większych niebezpieczeństw nie widzę. Więc zwrócić uwagę na zdrowie dzieci, ewentualnie zwrócić uwagę na swoje zdrowie, żeby się przez głupotę nie narazić. Później mamy siódemkę pucharów. Jest to karta bardzo często związana z wodą w organizmie, czyli możemy powiedzieć znowu, zwróćcie uwagę na wodę w swoim organizmie. I teraz tak, gospodarka wodno-hormonalna, bo tak się mówi, czyli również na hormony, czy jest równowaga hormonalna. Czy na przykład przy tej karcie nie ma obrzęków, nie ma zatrzymywania wody w organizmie, czy na przykład przy tej karcie jeszcze z drugiej strony na przykład nie macie za mało wody w organizmie i to może być problemem. Tak czy inaczej, ostatnia karta, karta kapłan, karta mądrego lekarza. Czyli generalnie, gdyby Wam coś dolegało, czy Waszym dzieciom, to raczej nie, nie szukajcie porady wujek Google, e, tylko proszę Państwa, szukajcie porady u specjalisty z danej dziedziny, czy prywatnie, czy państwowo, ale to jest dla Was właściwe. E, ewentualnie jeszcze mogę powiedzieć, może kwestia zdrowia jakiegoś mężczyzny, który jest w Waszym otoczeniu. I kochani, na zakończenie jeszcze karta anielska na miesiąc wrzesień dla lwów. Karta współczucia. I teraz tak, czy to jest dobra karta? Dobra, ale tak jak gdyby bardzo uwrażliwiająca Ciebie, drogi lwie. I co mówi Archanioł Zadkiel? Archanioł Zadkiel mówi do Ciebie. Przez wzgląd na tę sytuację oraz wszystkie zaangażowane osoby, wliczając w to Ciebie samego, uczyń swoje serce łagodniejszym. Swoje serce łagodniejszym dla siebie, tak? Ty, drogi, ty, drogi lwie, bądź łagodny dla siebie. Łagodny, wyrozumiały, troskliwy e, i nie biczujący się e, myślami czy e, wyrzutami w związku z popełnionymi wcześniej błędami. I to tyle, jeżeli chodzi o lwa. Bardzo dziękuję, że mnie, drogie lwy, słuchałyście. Jeżeli ktoś z Państwa no, chciałby się więcej dowiedzieć, to oczywiście można się ze mną umówić na prywatną konsultację. Można też prosić o oczyszczenie energetyczne przed zmianą lat numerologicznych, ale nie musicie oczywiście, możecie sami się oczyścić, jeżeli umiecie. Natomiast na pewno zachęcam Państwa do tego, żeby codziennie oglądać moje energetyki, w których też dzielę się z Państwem pozytywną energią i podpowiadam, co robić, a czego nie robić, żeby następny, kolejny dzień był dobry. Będę oczywiście bardzo wdzięczna, bardzo zadowolona, jeżeli pozostawicie na moim kanale świat, e, ślad po sobie w postaci czy komentarza, czy lajka, czy chociażby subskrypcji, jeżeli jeszcze kanału nie subskrybujecie. Niech dobre przemiany będą z Wami, a aniołowie niech opiekują się Wami cały czas. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmikach.